Miecz Goliata w ręku Dawida. Yeah. Na, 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 da, da, da.
M X
Czeka na falę mój dom, stoi tu na skale, na skale. Czekam wytrwale, aż król mój wróci tu znów w swej chwale. Czeka na falę mój dom, stoi tu na skale, na skale. Czekam wytrwale, aż król mój wróci tu znów w swej chwale. O, i patrzę na wróble, <laughs> i patrzę na lilie, diable, zabieraj swoje buble. Kocham Boga, u Niego chill jest, z Nim taki deal jest. Szukam Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne dostaję od Niego. Nie podważysz Jego wierności. A, zabierz te smęty, daj perły, diamenty mi. Dla mnie Duch Święty jest źródłem zachęty i co w tym złego, że nie szukam swoich racji, że należę do Niego, nie do denominacji. Nie znasz Jego planów dla mnie, ani moich motywacji. To Duch Święty sprawia, że nie tracę orientacji. A dość dominacji, manipulacji, walki o rację. To nie my sprawiliśmy, bracie, że zakwitły znów akacje, że świeci słońce, pada deszcz, rośnie zboże. Przecież wiesz, to miłosierdzie Boże, a perły, diamenty to obietnice Boga, a każda z nich tak cenna, każda jest tak droga.
M X
Czeka na falę mój dom, stoi tu na skale. Czekam wytrwale, aż król mój wróci tu znów w swej chwale. Czeka na falę mój dom, stoi tu na skale. Czekam wytrwale, aż król mój wróci tu znów w swej chwale. A. Ilekroć lęk mnie ogarnia, w tobie pokładam nadzieję. Twoje słowo jest jak latarnia, wiem dokąd zmierzam, wiem co się dzieje. Gdy Ty przewodzisz mi, nie muszę się niczego bać. Dzięki przelanej baranka krwi mogłem sprawiedliwością się stać. Mówią tiki taka jak Barca, mówią łaka łaka i farsa. Ja kocham szczerze, wiem, że nadchodzi dzień, w którym zakryją usta jak Sarsa. Ona mówi, wiem już, kobiety z Wenus są faceci z Marsa. Słuchaj, bez ducha to my wszyscy tutaj jesteśmy puści, jak to Melarsa.
Guten Morgen, zróbmy tu kickstart jak Torben. Od rana do nocy i rana chwalmy Pana, Jego imię jest dobre, a Jego Panna to światłość i sól, a jej odwaga nie zważa na ból, a wiara i prawda to sprawia, że garstka zwycięża tu armię jak Anna i król. Czeka na falę mój dom, stoi tu, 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 na skale, na skale. Czekam wytrwale, aż król mój wróci tu znów w swej chwale. Czeka na fale mój dom, stoi tu, tu, na skale. Czekam wytrwale, aż król mój wróci tu znów w swej chwale. A duch i oblubienica mówią: przyjdź. A ten, kto pragnie, mówi: przyjdź. I kto pragnie, niech przyjdzie i pije darmo wodę życia. Maranata, przyjdź, Panie Jezu! Amen.